Jest ze mną Dominik Święch z Krupińskiej Pompy. Dominik, przede wszystkim gratuluję bardzo wysokiej wygranej i czystego konta. Ale moje pierwsze pytanie dotyczy czegoś innego niż dzisiejszy mecz. Kto jest waszym administratorem fanpage'a na Facebooku?
Witam, dziękuję bardzo. Nie mogę zdradzić danych administratora fanpage'a, na pewno by się obraził, bo jest to postać tajna, zamieszczająca nieraz kontrowersyjne wpisy, nieraz głupie, które mają być śmieszne, nie zawsze wychodzi. A poza tym dostęp do konta administracyjnego ma kilka osób, także no różnie, różne wpisy są przez różne osoby czasami dodawane.
Ale rozumiem, że to jest ktoś z zawodników.
Tak, jest to zawodnik, co widać zdecydowanie. Da się wyśledzić, kto jest głównym opisującym mecze. Jak jest krótszy opis po meczu, wystarczy sprawdzić kadrę, kogo wtedy nie było i da się złapać, kto, kto może się tym zajmować.
Pytam dlatego, że czytałam ostatni wpis po meczu z Browarami. Tam byliście bardzo niezadowoleni z tego, w jaki sposób przeciwnik was traktował. Mnóstwo fauli, jakieś chamskie odzywki. Dzisiaj chyba czegoś takiego nie było.
Zgadza się. No tak krótko odnosząc się do tego poprzedniego meczu, na początku była ostra gra, która była fair, a potem przerodziła się w nieco agresywną, taką z pogranicza brutalnej i tam rzeczywiście zaczęły się pyskówki, więcej było gadania niż grania, no nikomu to nie służy. Dzisiaj tak, zdecydowanie. Chłopaki zagrały bardzo czysto przeciwko nam, my też raczej bez fauli, chyba nie było żadnych poważniejszych gwizdanych. No mecz był w przyjacielskiej atmosferze, dla nas pozytywnie zakończony, także naprawdę okej.
Bardzo dobrze radzicie sobie w Lidze B i pytanie, czy są myśli o tym, aby wrócić do elity?
Będziemy decydować po sezonie. To znaczy ustaliliśmy z chłopakami, że gramy o zwycięstwo w lidze zimowej. Oczywiście czy się uda, to zobaczymy. Natomiast jeśli udałoby się wywalczyć nawet przepustkę do Ligi A, to na razie odkładamy tą decyzję na koniec. Zobaczymy, jak kadra się ułoży, jak spotkania, czy, czy będziemy mieli kim grać.
Komu za dzisiejszy mecz Order Uśmiechu przyznajecie? Bo widziałam, że takie właśnie wyróżnienia na waszym fanpage'u się pojawiają.
Zgadza się, Order Uśmiechu niekoniecznie jest to nagroda dla najlepszego gracza meczu, tylko na, za jakąś pojedynczą sytuację. Myślę, że nieudana przewrotka Bartłomieja Grabowskiego jest poważnym kandydatem, ale musimy jeszcze przeanalizować cały mecz, żeby, żeby na pewno dobrze przyznać tą nagrodę.
Była przewrotka, ale był też taki nieudany lobik i później ktoś z was krzyknął, że lekceważycie rywala i nie powinniście tego robić, a potem mimo wszystko trochę tej zabawy było.
Tak, tak, to ja krzyknąłem, że, żeby zauważyć, że bramkarz jest wysoki, bo no, wyróżniał się zdecydowanie wzrostem, bardzo, bardzo wysoki bramkarz. No tak, próbowaliśmy lobów, próbowaliśmy czasami zbyt dużej ilości podań, kiedy można było skończyć do bramki. No tak to jest, no wkrada się rozluźnienie, zawsze trzeba szanować przeciwnika, czyli nawet strzelając te następne bramki. No dzisiaj kilka się udało strzelić, kilka razy niepotrzebnie się bawiliśmy, ale, ale ogólnie mecz uważam za okej.
Jak najbardziej, tym bardziej yy, przede wszystkim twoja stylówka dzisiaj też robi wrażenie, już taka świąteczna, tylko gdzie masz czapkę?
Czapka została w torbie, gdyż głowa mi się dużo zagrzała przy meczu, na szczęście nie od negatywnych emocji. Tak, stylówka jest zimowa, no zbliżają się święta, zbliża się Mikołaj, także już pomału do tego nawiązuję, a w zimne dni trzeba być ciepło ubranym, żeby móc przychodzić grać w F L S-ie, także, także no, tak właśnie się prezentuje.
A pójdziesz po tą czapkę dla mnie i założysz ją do kamery? Proszę.
Możemy to zrobić w kulisowych backstage'ach.
Dobra, to na Instagramie jutro zobaczysz.
Dobra, dobra, zgadzam się. Dziękuję bardzo.